Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwszy vlog z mistrzostw Polski. Dzisiaj jedziemy, jest pierwszy dzionek, my już się pakujemy, ja zaraz się ubieram i wskakujemy do taksówki i... I no, w ogóle będzie Aleksa, nawet nie wiem, czy wam mówiłam. Mm, bardzo się cieszę, bo zrobię sobie z nią zdjęcie, które będziecie widzieć w tym vlogu. Mm. I mam w sumie dobry nastrój i zaraz jedziemy. Relacja z tego momentu, ja sobie czytam regulamin i tam piszę właśnie, że dokument tożsamości, a ja nie mam praktycznie w ogóle żadnych dokumentów i trochę słabo wyszło. Tutaj siedzimy sobie z Julką, jeszcze z pół godzinki czekamy. Myślę, że za niedługo sobie wszystko będę wieszać już na płotek, żeby mieć wszystko przygotowane. Zapomniałam kantarów z domu trzech i muszę wziąć tylko dwa niestety. Mm. Więc troszkę słabo. Ale oczywiście mi humor się nigdy nie pogarsza. Mam nadzieję, że nic gorszego nie będzie. Będę wam jeszcze zdawać takie relacje, jak będę mieć czas ogólnie. Mm, ale teraz właśnie, właśnie trochę się stresuję. Nie chcę wam tak kłamać, ale się trochę stresuję. Bo, bo właśnie z tą legitymacją i z tymi badaniami, niby badania mam na P Z J, ale jednak tak trochę słabo. Ale do zobaczenia później. Teraz idziemy po konika. Teraz idziemy po konika z kantarkiem. Ja się dzisiaj tak ubrałam i idziemy. Więc odezwę się później. Jesteśmy już. Jesteśmy już w końcu. Tego, że, że nic nie nagrywałam, ale teraz już zaczynam. Teraz jesteśmy w sumie wieczorkiem po koniki, jak czekam aż zjedzą. Ale teraz szukamy Roxany i jak będzie u Aleksy, to idziemy u Al- do Aleksy, więc no zaraz zadzwonię do niej. <laughs> Hej.
Zasada Sandra Kucięba, jeździecki klub sportowy Rywal Grudziądz zero.
Idziemy losowaniem.
Proszę Państwa, w tej chwili mamy cztery punkty, cztery pary, które dowiozły do finału zero punktów. No i w tej chwili być może kolejna para dołączy, chociaż mają zero. A przygotuje się Marlando. Uwaga do sprawdzania, w tej chwili trzydziesta piąta para z listy startowej.
Tora, jest to numer czterdziesty, a na parkurze witamy panią Sandrę Kucięba na koniu Sawa. Cztery punkty karne, dotychczasowy dorobek.
To nie jest Sandra?
Koń, który nie jest wyczepany, prosimy o opuszczenie parkuru. Powinniśmy powitać panią Sandrę.
Panią Sandrę. Milena, ile Sandra ma lat?
Pani Sandra przynależy do
Yy, dwanaście.
O.
Rywal Grudziądz.
Brawo.
Pilnuj się.
Mamy kciuki za Sandrę. Brawo. Chyba dwunastoletnie dziecko czterletnie, a? To jest. No wiem.
I śmiało teraz, śmiało!
Chciała nas oklapać.
Uwaga, uwaga. Prosimy o dostarczenie badań lekarskich numer dwadzieścia trzy z listy startowej, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem i trzydzieści jeden. To na razie tyle. Prosimy jak najprędzej dostarczyć do nas badania.
Ale ona dobrze jeździ, nie? Jak se odmierza tam, nie?
Nie dwa dni po mistrzostwach i teraz musimy zaraz podsumować. A więc y, miejsce, które zdobyłam, było to dwudzieste dziewiąte i poszło słabo, ale trudno się mówi. Ja zaraz zabieram się do montowania tego filmu i teraz wracam z pełną energią do Was, bo mam bardzo fajne filmy i filmy teraz będą pojawiać się raz w tygodniu. I, i no więc pa pa!